Wyznaczmy na początek skalę podobieństwa obu brył. Porównajmy długości odcinków należących do mm, walca do długości odcinków należących do stożka. Mamy w zadaniu dane długości promieni. Wiemy, że promień, promień podstawy walca jest dwa razy mniejszy od promienia podstawy stożka, więc możemy zapisać taki stosunek R do dwa R, to się równa, po skróceniu R, jedna druga. Taka jest skala podobieństwa. I od razu tutaj zapiszmy też skalę podobieństwa wysokości obu figur. H małe to jest wysokość walca, H duże to będzie wysokość stożka, więc H do H jest równe jedna druga. No a stąd otrzymamy, że duże H to się równa dwa razy małe h. I teraz w zadaniu mamy sprawdzić, jaką część objętości stożka stanowi objętość walca. Jaką część objętości stożka stanowi objętość walca? To zdanie moglibyśmy zapisać w taki sposób. X to jest ta szukana część z objętości stożka, to się równa objętość walca. Objętość walca. Jeżeli podzielimy to równanie obustronnie przez objętość stożka, no to otrzymamy szukaną część. Objętość walca liczymy z takiego wzoru. Pi razy r kwadrat, czyli pole podstawy, razy wysokość. Natomiast objętość stożka liczymy ze wzoru jedna trzecia razy pi r kwadrat razy wysokość. Tutaj od razu, zaraz, tutaj powinniśmy zmienić. Zamiast r kwadrat to podajemy tutaj długość promienia, tak? Stożka w podstawie. W podstawie stożka. O, teraz będzie w porządku. Pi skrócimy. W liczniku zostawiamy r kwadrat h. W mianowniku natomiast mamy jedna trzecia razy cztery r kwadrat razy dwa h. H skracamy, r kwadrat skracamy, W liczniku zostaje jeden, a w mianowniku otrzymamy osiem trzecich. jeden podzielić przez osiem trzecich to jest jeden razy trzy ósme. I stąd otrzymujemy szukany wynik. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Cześć!